Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałam nagrać Was taki szybki haul, jak zawsze szybki i jak zawsze haul. <laughs> Nie do końca, ale bo generalnie troszkę mi się zebrało tych rzeczy, od kiedy nagrywam taki ostatni haul. I ostatni był taki chyba bardziej ciuchowy, teraz myślę, że pokażę Wam kosmetyki, ponieważ z racji tego, że jest zima, jest na dworze zimno, jak to w zimę, te mrozy są niemiłosierne dla naszej skóry, a szczególnie dla naszej skóry dłoni. I z czym ja się borykałam przez bardzo długo i nadal się w sumie jeszcze borykam, to są paznokcie, które się nie dość, że się rozdwajają, to jeszcze są bardzo, bardzo cienkie, bardzo, bardzo łatwo się łamią. No chyba przede wszystkim największym problemem jest właśnie to rozdwajanie się, które strasznie, strasznie mnie irytuje. No i stwierdziłam, że muszę znaleźć jakby powód tego wszystkiego. Chyba rozsądniejszą rzeczą, jaką powinnam zrobić, jest to badanie krwi i zobaczenie, czy nie mam żadnych niedoborów, nie mam żadnych ubytków w organizmie, ale niestety ja mam taki problem, że ponieważ śmiertelnie, po prostu śmiertelnie boję się zastrzyków, igieł, pobierania krwi i tego wszystkiego, to więc stwierdziłam, że po prostu będę próbowała metodą tak zwanych prób i błędów. I co najpierw jakby tak rzuciło mi się w oczy, przeglądając różne rzeczy w internecie, to jest to, że podobno ubytki witaminy B, konkretnie tam jakiejś jednej, ale oczywiście najlepiej wspomagać się całym kompleksem witamin, może powodować właśnie rozdwajanie się paznokci, a także osłabienie włosów, a także tego typu różne nieprzyjemne rzeczy, które u siebie mogę jakby zauważyć teraz, tak, ponieważ włosy wypadają, cera jest... Ja zawsze jestem blada, ale tam byłem w stanie, że jest ziemista. Nie wiem, czy mam ziemistą cerę, nie wydaje mi się, ale możliwe, że ona jest ziemista, tylko ja nie mam o tej świadomości po prostu <laughs> jakiejś, przepraszam. Tak więc pierwszą rzeczą, jaką postanowiłam, znaczy pierwszym działaniem, jakie postanowiłam podjąć, jest kupno witaminy B. Ja kupiłam sobie jakąś taką, wszystko jedno jaką, kompleks witaminy B, która kosztowała chyba 5 zł niecałe. No i biorę 2 tygodnie. Mam wrażenie, że może trochę jest lepiej z paznokciami. Nie mam pojęcia, czy to nie jest po prostu efekt placebo. Ponieważ no wiadomo, że biorę tydzień, równo tydzień, więc wątpię, żeby coś tak było widać. Ale naprawdę widzę różnicę. Wydaje mi się, że jest to powodem kolejnej rzeczy, którą stosuję, ale to za sekundkę o tym. Tak więc witamina B łykam dziennie od 3 do 5 tabletek jest napisane. Ja łykam 3, ponieważ 5 mnie trochę przeraża.
Więc 3 tabletki dziennie, głównie tak chcę, aby działało na moje paznokcie i na moje włosy. Zobaczymy, mam nadzieję, że to okaże się to. Słyszałam także, a raczej czytałam, że oprócz witaminy B może to też być niedobór żelaza. Z tego co wiem, niedobór żelaza nazywa się anemią po prostu, której nigdy w życiu nie miałam. Nie wiem, czy teraz dokładnie tak jest. No, jak mówię, na razie nie mam zamiaru pobierać krwi i badać się w ten sposób, ponieważ nie jestem na to gotowa jeszcze po prostu. Tak więc spróbujemy z witaminą B, jeżeli nie, to może spróbujemy trochę żelaza przyjmować. Jeżeli nie, no to wiadomo, że kiedyś trzeba będzie zrobić to badanie, ponieważ nie będę całe życie sobie tak żyła z jakimiś tam niedoborami. Oprócz witaminy D stosuję w tym samym momencie taki zestaw, o którym na YouTubie było bardzo głośno i niektórzy nazywali ten zestawik cudotwórcami. Chodzi o dwie odżywki z Nailteca. Zamówiłam je w takim zestawie, razem one kosztowały chyba 23 zł, co jest podejrzanie tanio, ale patrzyłam, opakowania są takie same jak oryginały, więc myślę, że to są oryginały. Razem z przesyłką zapłaciłam za nie około 28 zł i to jest, może najpierw ta taka w kolorze błota, ta nazywa się Foundation 2 i ona jest takim podkładem pod lakier, który wyrównuje płytkę paznokcia. I drugi to jest Maintenance Plus i to jest numer 1. Nie wiem dokładnie, o co chodzi z tymi numerami i o co chodzi z tymi nazwami. One były razem w zestawie, czytałam też w internecie i czytałam na YouTubie, znaczy oglądałam na YouTubie bardziej, że je się powinno razem stosować. Tak więc zaczęłam je stosować. No i chyba taką najbardziej wyczerpującą, Jezu, ja zawsze zapomnę jakiegoś słowa. Najbardziej wyczerpującą recenzję zrobiła Niesiaks bodajże, z tego co mi się dobrze kojarzy. I ona bardzo zachwalała sobie te dwa produkty. Tak jak mówię, stosuję od tygodnia, robię tak, kładę tego jedną warstwę, tego błotka takiego, to ma strasznie brzydki kolor, bo robi się takie lekko sinawe na paznokciach i do tego jakby po nałożeniu na paznokcie robi taką matową warstwę, co jest coś, co znaczy dość niespotykane moim zdaniem, jak na odżywki do paznokci, żeby robiły matową warstwę i jakby, no, nie, nakładając ją, nie mam wrażenia, że ona robi dobrze tym paznokciom. Mam wrażenie, że bardziej je wysusza wręcz. No, ale nakładam jedną warstwę tego i na to powinna, czy generalnie powinno być tak, że na to matowe głównie, na to matową warstwę, przepraszam, na tą matową warstwę powinno się nakładać normalny lakier, jakiś kolorowy i na to jako top coat. Ale z racji tego, że ja postanowiłam teraz nie malować paznokci, ponieważ no, Umówmy się, na moich paznokciach to i tak źle wygląda, bo one się rozdwajają, zaraz ten lakier odpryskuje. No, to już nie jest nic takiego fajnego, jak kiedyś było, jak miałam zdrowe paznokcie. Dlatego poczekam sobie do momentu, aż one po prostu będą zdrowe z powrotem i wtedy znowu zacznę malować je. I po prostu na matową warstwę kładę jedną warstwę tego dziennie i smarowałam się tym chyba 5 dni. Wczoraj zmyłam te 5 warstw wszystkie i zaczęłam nakładać od nowu. Jedną matową i na to wczoraj nałożyłam pierwszą przezroczystą warstwę i dzisiaj drugą. I tak będę robiła przez kolejne 5 dni. Na pewno nakładając to na paznokcie, one utwardzają je, tworząc po prostu dodatkową taką powłoczkę. Czyli po prostu im więcej jest tam lakieru, tym ta płytka jest mniej podatna na jakieś wygięcia i uszkodzenia. I mam nadzieję, że po prostu w międzyczasie ta odżywka będzie robiła swoje i naprawi mi jakoś te paznokcie. Ja do końca nie wiem, czy to jest tak, że jeżeli ja mam rozdwojone paznokcie w tym momencie, bo tak naprawdę z 10 paznokci rozdwaja mi się może 7, tak, czyli duża większość. Więc ja się zastanawiałam, czy powinnam je najpierw na przykład obciąć tak na bardzo krótko, tak żeby nie było w ogóle tego rozdwojonego paznokcia, żeby odżywka mogła działać już na taki przygotowany paznokieć, czy mogę nakładać tą odżywkę na paznokcie, które są porozdwajane. Domyślam się, że odżywka... O Jezu, przepraszam Was bardzo. Już. Rozumiem, że odżywka nie jest klejem, tak? Ona nie sklei mi tych porozdwajanych warstw paznokcia. Ale zastanawiam się, czy nie wiem, czy jest w ogóle sens po prostu nakładać w ten sposób. Dlatego jeżeli wiecie, to możecie mi napisać na dole, na pewno mi się to przyda. I co? I tak, to o tych odżywkach byłoby wszystko. Nie wiem, tam było jakieś zamieszanie dookoła nich, że któraś z tych dwóch, nie wiem która dokładnie, że jest tam używany taki środek, nie pamiętam, jak on się teraz nazywa, taki, w którym przechowuje się na przykład zwłoki, formalina. Że w którymś z nich jest używana formalina i to podobno budzi jakieś wielkie kontrowersje. Szczerze mówiąc, mi to nie przeszkadza jakoś bardzo. Chyba że może nie wiem o czymś, że to jest jakoś bardzo szkodliwe albo coś w tym rodzaju. Ale jak na razie jest naprawdę okej. Mam nadzieję, że to będzie lekiem na moje chore paznokcie, które są naprawdę, tak mi jest przykro, jak na nie patrzę czasami. Są takie zniszczone i takie w ogóle, nie wiem. Oczywiście wiem, że działanie od zewnątrz to nie tylko, że też trzeba od środka działać, tak więc staram się jeść dużo warzyw, dużo owoców, dużo witamin, no i witaminę B właśnie, ale też wiadomo, że z zewnątrz trzeba działać Także do tego kupiłam sobie krem do rąk, który wygląda w ten sposób, to jest ten Garniera. Kiedyś miałam je i znaczy miałam trochę inny, chyba z miodem jakiś. I co w tych kremach lubię najbardziej na świecie, to po prostu jest ich konsystencja. One się wchłaniają w ręce po prostu w 3 sekundy, dosłownie w 3 sekundy. Nie wiem na jakiej zasadzie, one są w ogóle takie bardzo rzadkie. Takie jak woda trochę. I chyba to jest kwestia tego, że one tak się dobrze wchłaniają, ale naprawdę po prostu można posmarować ręce i 3 sekundki później już robić tymi rękoma co się chce tak naprawdę, bo nie zostaje żadna taka tłusta warstwa, tylko zostaje taka warstwa nawilżenia. To jest bardzo fajne, naprawdę. Kupiłam go chyba za 7,50. No cena jak cena, no nie jest za duży, ale jest naprawdę świetny, więc już tam mogę wydać raz na jakiś czas. Mam nadzieję, że on też pomoże moim paznokciom. A krem taki intensywnie nawilżający kupiłam głównie z tego powodu, że obawiam się, że te odżywki mogą po prostu wysuszać skórki dookoła paznokci. Tak więc te trzy rzeczy, a raczej cztery, to jest mój arsenał w walce o zdrowe, mocne, nierozwajające się paznokcie. Jak to wszystko pójdzie, dam Wam znać. Oczywiście jeżeli to wszystko pomoże, to będziemy wszyscy świętować i zrobię może jakiś filmik o tym, jak pierwszy raz od pół roku maluję paznokcie na jakiś kolor, bo tak jak mówię, nie maluję ich w ogóle, ponieważ jest mi po prostu szkoda ich i nie chcę ich jeszcze bardziej męczyć jakimiś lakierami. Dobra, to na temat paznokci to chyba tyle. Teraz chciałabym Wam pokazać kolejne produkty, które pomagają mi walczyć z, jakby to nazwać, no zima jest, więc wysusza skórę, ale jakby ja nie mam problemów z całą twarzą, ewentualnie tylko przy nosie. Za to mam ogromne, ogromne, ogromne problemy z ustami. Moje usta po prostu przeżywają katorgę w zimę. Są całe wysuszone, skórki mi odchodzą, nie ma w ogóle, nie ma co w ogóle tutaj mówić o jakimś malowaniu się kolorową szminką typu czerwoną, bo to wygląda po prostu dramatycznie. Dlatego jedyne co robię, to nawilżam, nawilżam, nawilżam. I co mi pomaga, to jest Lip Care, balsam do ust z Flosleka. On kosztował chyba jakieś 8 zł czy 9. Jest naprawdę świetny, długo utrzymuje się na ustach. Ma zapach taki bardzo apteczny, bym powiedziała. Mimo że nie kupiłam go w aptece, tylko w zwykłej takiej drogerii, ale pachnie bardzo aptecznie. No i to, co pisze tutaj producent, długotrwale natłuszcza, regeneruje, zmniejsza uczucie napięcia, suchości i szorstkości. Totalnie się z tym wszystkim zgadzam, bardzo lubię ten produkt.
No, oczywiście no, nadal te usta są podrażnione, tak? Jeżeli zejdzie mi ten produkt, no to znowu wraca jakby do stanu sprzed użycia. Ale kiedy używam tego, to jest naprawdę spoko, jestem bardzo zadowolona. I dalej kolejnym moim nowym nabytkiem do ust jest balsam z Body Shopu. Oczywiście jest jedna rzecz, której nie można zabrać Body Shopowi, tak? Czyli to, że ich produkty są dobrej jakości i pachną cudownie. Ale znaczy ten produkt jest kiepski pod tym względem, że nieważne, czy ja go używam na dworzu, czy ja go używam w domu, on zawsze się musi tutaj w środku cały ubabrać i nakładanie go palcem jest po prostu nieprzyjemne. Jak jestem gdzieś na dworzu i wyciągam go i chcę na przykład palcem nałożyć, to jest żadna przyjemność, po prostu żadna przyjemność, ponieważ czuję, że ja do środka wkładam bakterie, tam już w środku też powpadały jakieś rzeczy, dlatego teraz jakby w ogóle nie wynoszę go z domu. Używam go tylko w domu. Widzicie, zużycie jest niewielkie, bo to jest bardzo duży słoiczek jak na balsam do ust. Nawet nie wiem, ile tutaj jest. A wiem, to jest 10 ml, czyli w sumie w tym jest tyle samo, co w tym, bo tutaj też jest 10, to jest 10 gram. Aha, okej. To nie. 8,5 grama. Dobra, czyli tego jest mniej. Ale to jest bardzo twarde i tak bym powiedziała bardzo wydajne. No teraz jak jestem w domu, przed chwilą myłam ręce, naprawdę okej, mogę sobie użyć. Ale tak na zewnątrz raczej nie polecam, no bo tak jak mówię, bardzo niehigieniczne i zerowy komfort użycia tego produktu. I też nie do końca podoba mi się, jak on wygląda na ustach, ponieważ on bardzo bieli usta. Znaczy, też nie bardzo. Bieli, po prostu bieli trochę usta. Ja nie lubię mieć takiego, jakbym sobie nałożyła po prostu krem nawilżający na usta. Bardzo mi się nie podoba ten efekt. Dlatego, tak jak mówię, do domu, na noc często go nakładam, ponieważ bardzo mile się śpi, jak tak pachnie tutaj pod nosem coś na czekoladowo. Więc tak, bardzo, bardzo fajny, ale tylko i wyłącznie w domu. W ogóle powinni przemyśleć, żeby zmienić jakoś to opakowanie. Dobra, kolejną rzeczą i dalej. Ciągnę temat zimy i jej destruktywnego wpływu na nasze ciało i na naszą urodę. Oczy. Moje oczy po prostu są dramatyczne. Wiatr wieje mi w oczy. Jest bardzo suche powietrze. Jest tak okropnie, cały czas łzawią mi oczy, więc musiałam kupić sobie krople. Krople kupiłam firmy Zuma ze świetlikiem Plus. Oczywiście zwykłe krople apteczne kosztowały chyba 12 zł. Ja nie wiem w sumie, szczerze mówiąc. Ja jakoś za dużo nigdy nie używałam kropli do oczu. Ale albo mi się wydaje, albo one nic nie dają. Nadal mi łzawią oczy. Nadal jak wstaję rano bardzo są obolałe.
Nie wiem, może Wy macie jakieś inne krople do oczu, które naprawdę działają. Tak jakby moim problemem jest to, że one po prostu są bardzo zmęczone i bolą. Głównie przez to, że na dworzu jest tak okropnie, potem wracam do domu, gdzie jest gorąco i też jest sucho i siedzę przy komputerze dużo i to wszystko jednak, no, jak widać, działa źle na oczy. I te krople dużo mi nie dały, jeżeli ktoś ma jakiś ciekawszy pomysł, no to bardzo bym prosiła Was o radę. Dalej, kolejną rzeczą, nawilżanie twarzy. Wszystkie moje kremy, które używałam do tej pory, nagle nie starczały mi. Po prostu kładłam się wieczorem, tutaj cała skóra sucha przy nosie, ponieważ bardzo katarzę się, mam po prostu straszny katar. Tutaj dookoła nosa oraz tutaj między brwiami bardzo mi się przysusza skóra. Nie wiem czemu akurat w tych miejscach, ale postanowiłam jakby odstawić kremy moje i spróbować czegoś zupełnie innego. I jak byłam w aptece przy okazji kupowania tych kropli do oczu, to zobaczyłam na promocji krem Dove, on się nazywa Beauty Blossom, jakiś limited edition, nie wiem, na czym to polega. Jego zapach jest po prostu najcudowniejszym zapachem, jaki wąchałam kiedykolwiek krem. Po prostu jest, nie wiem, jest jak takie jakieś kwiatki, ale nie wiem jakie, ale to jest po prostu piękne i tak samo, jak idę spać i mam posmarowaną buzię tym kremem, to po prostu aż mile, mile się śpi, ponieważ on tak sobie ładnie pachnie i jest naprawdę super, świetnie nawilża, naprawdę świetnie. Nie wiem, czy powinna używać go na twarz, ale to był krem, który po użyciu dwa razy go użyłam, na noc i potem jeszcze rano, bo nie wychodziłam nigdzie z domu. Wszystko, co było suche dookoła tutaj nosa i między brwiami, znikło, po prostu nie ma problemu. Już w ogóle jest nawilżona skóra, jest taka fajna, taka mięciutka i do tego pięknie pachnie. Używam go też na łokcie, używam go na dekolt, używam go w wielu miejscach. Nie wiem, jest bardzo, bardzo wydajny, ponieważ ma fajną konsystencję taką. Jest gęsty, ale nie do końca gęsty. Mi się kojarzy z takim puddingiem jakimś. No i ten zapach cudowny. Kupiłam go za 3,99 w aptece. Nie wiem, jak się nazywa ta apteka do końca. To jest apteka, która jest na parterze w Dworcu Wileńskim na Pradze Północ w Warszawie. Świetna promocja. Nie wiem, czy pójdę i nie kupię sobie jeszcze ich kilku, bo 4 zł to naprawdę nie jest dużo, a ten krem jest wspaniały na zimę. Polecam. I tak patrzę, co jeszcze zostało. Aha, tak to ja generalnie mam taki problem z moimi włosami, że one są tak proste, że ja ich nie znoszę po prostu przez to, że one są proste. Dlatego robię wszystko, żeby tylko nadać im takiej objętości, żeby one jakoś się trochę przykręciły, trochę się tutaj pokręciły, trochę tu odstawały. I zawsze miałam problem, ponieważ pianki obciążają mi za bardzo włosy, nie mogę ich używać. A z drugiej strony lakiery bardzo często sklejają mi włosy. Jak byłam pewnego dnia we Rossmannie, to pan, o, oczywiście zgubiłam tutaj nakrętkę, to jest mój odwieczny problem, zawsze gubię wszystkie nakrętki.
Pan na kasie, o dziwo, zaproponował mi coś takiego i tu mamy napisane tak: 24-godzinne utrwalenie bez sklejania włosów, łatwy do całkowitego usunięcia podczas szczotkowania, nie obciąża włosów. Tutaj tego nie ma napisanego, ale pan, ten, który mi polecił ten lakier, powiedział, że on różni się od zwykłych lakierów tym, że może być używany na mokre włosy. I wtedy on łapie je i tak one sobie wysychają później i tak zostają. I naprawdę powiem Wam, że ten lakier jest naprawdę dobry, szczególnie, że kupiłam go za 10 zł. Jest ogromny, ma świetną ten rozpylacz, bo nie ma tak jak... Uff, ale śmierdzi niemiłosiernie. Nie ma takiego zwykłego rozpylacza, że naciska się i robi bzzz, tylko ma taki psik, psik. Nie wiem, jak to do końca wytłumaczyć. I to mi się bardzo podoba, ponieważ bardzo ładnie można kontrolować ilość jego na włosach. To mi się naprawdę bardzo mi się podoba. Jest fajny. Jedyny jego minus to to, że śmierdzi. Śmierdzi. Czym on śmierdzi? Jakimś alkoholem. Oczywiście, że alkoholem. No, okej. Pierwsze miejsce w składnikach to jest alkohol denat. Więc nie dziwię się. Ale naprawdę smród jest po prostu nieprzeciętny. Nie widzę, żeby przesuszał mi włosów ani nic w tym rodzaju.